No witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Jestem bardzo zadowolony, a więc widać, że przetrwałem. Mogę teraz powiedzieć tydzień przed zawodami, że przetrwałem, a więc przeżyłem tą redukcję. Była to bardzo mocna redukcja. Formę zaraz będziecie mogli zobaczyć tutaj w tym materiale filmowym na kanale. Zaraz Wam zaprezentuję swoją formę. Jest to, można powiedzieć, że forma finałowa bez odwodnienia, prawda? Z tego względu, że no nie odwodniłem się na dzisiejszy materiał, z tego względu, że uznaję, że nie ma takie coś sensu, a więc to jest naprawdę niezbyt zdrowe, można powiedzieć, i odwodnienie tylko i wyłącznie zostawiam na zawody. Zrobiłem taką delikatną próbę wcześniej, ale to nie było takie, wiecie, mocne odwodnienie, jak będę to robił na zawody, kiedy wychodzę przed tym, za czym wyjdę na scenę. Pozostało tylko wejść na scenę, zaprezentować się z jak najlepszej strony i wygrać zawody. Jestem bardzo, naprawdę bardzo wdzięczny mojej żonie, że wspierała mnie w tych ciężkich chwilach. Jestem też bardzo wdzięczny moim podopiecznym, moim fanom, moim subskrybentom z YouTube, moim followersom z fanpage'a, tym, którzy też mnie śledzą na Instagramie. Jestem bardzo, bardzo Wam wdzięczny za to, że mnie wspieraliście w tych ciężkich chwilach. Niewątpliwie to były ciężkie chwile. Taka skrajna redukcja, niewątpliwie były to ciężkie chwile. Widać po twarzy, że jestem zmęczony, ta twarz jest strasznie ściągnięta. Tutaj za dużo, nawet można powiedzieć, że wody nie ma, z tego względu, że tych węglowodanów nie ma za dużo, a więc tutaj nic, nic nie ma czym nawet nabijać. Także tą formę, którą teraz zobaczycie, to jest taka, można powiedzieć, że forma bez odwodnienia to jest raz. I dwa, to jest forma, yy, która jest po prostu bez nabicia. No nie jest to, to, te mięśnie nie są nabite, można powiedzieć, z tego względu, że jest bardzo, bardzo mało węglowodanów. Zapraszam Was do zobaczenia mojej formy, żebyście obejrzeli sobie ten materiał, przeanalizowali, co jest możliwe naturalnie, co nie jest możliwe. I do zobaczenia na brytyjskich finałach. Mam nadzieję, że Was nie zawiodę. Na razie, cześć, pozdrawiam. Jak zwykle to robię. Bum, przypineczka, łapa siedzi. Na razie i do przodu.
Oh, I've been a million places, and then I see a million faces, but I feel supernatural. 'Cause the spark is electric. Through every part of me I feel it. I know it all comes back to you. I can't walk away, but I can't explain forces in my veins. You cosmic.
Cosmic. You control the dark, the atmosphere. You hold my heart, you break these fears. 'Cause you align with all the rhythms inside me. You can unwind me. I got a heart-shaped hole in me. You're the center of my galaxy. The space in me that never stops dreaming, never stops feeling. Oh, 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 oh. You're cosmic. You're cosmic. You light up the stars and the bright lights. I feel the universe collide. You're the pulse that awakens me. Every part of the darkness is filled with your heaven. A miracle that I can't believe. When you put your arms around me, I feel my world start to breathe. You're the breath that I need. I can't walk away, but I can't explain. Voices in my veins. You're cosmic. Oh, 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 oh. You're cosmic.
You're cosmic.